Słyszałam historię o takich jak ty, Wiedźminie. Jesteś mutantem stworzonym przez magię. Przemierzasz kontynent.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Polujesz na potwory. Za pieniądze. Sądziłam, że będziesz miał kły albo jakieś rogi.
Kazałem je upiłować.
<laughs> Ciebie też zrobią potworem. Dlaczego ich nie zabić?
Wtedy byłbym tym, za kogo mnie mają.
Każda decyzja ciaśniej splata nasze losy. Idź, jeśli uszedł z życiem, może wciąż jest nadzieja. Muszę znaleźć Geralta z Rivii.
Nie komentuj.
Ponoć Wiedźminom obce są ludzkie emocje. W co wierzysz, Wiedźminie?
Zło to zło. Mniejsze. Większe. Średnie. Wszystko jedno.
Księżniczka Cirilla jest twoim przeznaczeniem.
Nie ochronię jej.
Jeśli je zignorujesz, z pewnością ściągniesz wielką katastrofę na nasze głowy.
Zaryzykuję.